Witam, witam, doktor Radian z tej strony się kłania znowu. Tak jak widzicie na załączonym zdjęciu czy filmie, dzisiaj będziemy otwierać niemiecką wersję Multipacka Bundesliga dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście. Została ona zakupiona, znaczy został on zakupiony na Max Collection standardowo. Cena tego multipacka w Niemczech wynosi dwadzieścia, znaczy pięć euro. Zawiera ona trzy saszetki i kartę limitowaną. Ale co ciekawe, jest tutaj napisane, że zawiera ona dwadzieścia sześć mm, graczy, czyli dwadzieścia sześć kart. No, jakim cudem, skoro mamy tutaj jedną saszetę, jedną kartę specjalną i tylko trzy saszetki? Jak wiemy, w Toppsach są, jest pięć kart. Otóż w tym multipacku właśnie taką ciekawostką jest to, że dwie saszetki są grubsze. Te dwie saszetki mają po dziesięć kart, ta jest tylko standardowa pięciokartowa, jedna limitka to daje nam łącznie dwadzieścia sześć kart. Dodatkowo mamy tutaj pole gry z Match Attaxów z tyłu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ponieważ w standardowym polskim wydaniu przynajmniej ja nie widziałem, żeby było takie pole gry dodawane. No i co? I ważne też, że mam nadzieję, że ten klej trochę będzie inny tutaj w tym yy, multipacku. Tak jak wspomniałem, zostało to zakupione na Max Collection. Te multipacki są tam dostępne. Moim zdaniem bardzo fajna ciekawostka, gdyż w Polsce jest dostępna tylko limitka z Lamem. Tutaj mamy Sebastiana Roda. Także no, warto, moim zdaniem zdecydowanie warto, tym bardziej, że są też te saszetki niespotykane, grubsze. No nic, żeby nie przedłużać, otworzymy go. Otworzymy to standardowo najpierw. O, folię ściągniemy zwykłą z niego. Tak, folii tu już nie mamy. I mamy z tyłu. Co my tutaj mamy? Znowu ten, nie ma na szczęście kleju. Mamy pole do gry, jest bardzo miękkie. No ale jest pole, jest to nowość. Znaczy jest to ciekawostka, nie było w polskim wydaniu czegoś takiego. Są reguły gry. No i jak widzicie, pole do gry. No fajnie, fajnie, że to dają. Jest to ciekawe. No i tutaj mamy ten multipack i zobaczymy. O, obawiam się, że obawiam się, że może być problem.
No, jest ten klej niestety. Zobaczcie. Widzicie? Ile tego zostaje kleju na tym? To tak, chociaż mi się wydaje, że w tym polskim jeszcze gorzej to było. Ale obawiam się, że te saszetki mogły nie wytrzymać tego kleju i no jakoś się udało. No karta jest, jest fajna, jak tu limitki. No miękka trochę. No te Premier League są zdecydowanie, zdecydowanie lepsze te karty niż ta Bundesliga, ale, ale nie narzekajmy, no. Nie ma źle, naprawdę. A to może Mikołajek podtrzymie sobie tą kartę. No i co? I mamy te trzy saszetki, mamy tą standardową może najpierw. No nie, ten klej to jest, zobaczcie. No to trzeba mieć napier... Żeby tak. Nasze dekoracje, zobaczcie jak to wygląda. No to jest... Ten Topps to powinien się wziąć i... Tu są te grubsze. I chciałbym taką sobie zostawić na pamiątkę, saszetkę. I nie jestem w stanie, bo zobaczcie jak to odchodzi. No to jest masakra po prostu. To już nam niepotrzebne jest do niczego ta plansza. Mamy dwie piękne saszetki grube, dziesięciokartowe. I jedna saszetka zwykła. Zaczniemy może od tej saszetki zwykłej. No masakra to jest po prostu. Ten Topps powinien się naprawdę zastanowić nad tym pakowaniem tego dziadostwa. No. Akpala, bazóweczka, Egner, bazóweczka, Wolfscheid, bazóweczka, oni bazóweczka i moja bazóweczka, same bazóweczki niestety, pusty przebieg jak na multipack to bardzo słabo. No to może tutaj będzie, zobaczymy co tutaj będziemy mieć ciekawego, ponieważ tutaj będzie dziesięć kart. Ach. Tutaj mamy dziesięć kart, no szkoda, że te saszetki niestety są tak zniszczone, bo chęcią bym sobie zostawił na pamiątkę taką saszetkę. Jest dziesięć kart. No jest tam coś, jest jakiś świeciak, jest Marx, jest Kraft. O, mamy Piszczka z Borussii, fajnie. Fajna karta. Co prawda bazówka, ale nie dość, że Borussię lubię, to jeszcze Polak, to wiadomo. O, Eugen Polański. No, nasz reprezentant, nasz reprezenta, reprezentant, przepraszam. Też wypadałoby go tutaj wrzucić.
O, no. Match winner. Fajnie. Fajna karta. O, mamy Bayern Monachium. Też fajna karta. Czyli mamy dwie super karty specjalne. Podobają mi się. Ty zostaniesz tu, a ty zostaniesz tu. No i mamy tutaj jeszcze bazóweczki. To tutaj damy te bazówki. Tak. I bazóweczki mamy dosta. O, Mario Götze. Też bardzo dobra karta. Fajna karta. Schmitz i Meyer. No także ta saszetka już zdecydowanie była lepsza. Zobaczymy jeszcze tą ostatnią saszetkę. Aha, jeszcze tak wam powiem tylko, że bo ja to nagrywam wcześniej ten filmik. Jutro jest, jutro mamy Wigilię i w nowy rok, w nowy rok, Jezus, pierwszy dzień świąt mamy taki plan, żeby z Sebkiem jednocześnie otworzyć pewną, pewną rzecz, żeby się pojawiło to równocześnie na naszym kanale. Będą to dwie same rzeczy, zapewne o różnej zawartości, także myślę, że to będzie coś ciekawego dla Was. Wiem, że moi widzowie też w większości subskrybują Sebka i wydaje mi się, że też jest na odwrót, więc postanowiliśmy wspólnie taki projekcik na razie początkowo zrobić właśnie coś. Nie udało nam się nagrać u niego, więc próbujemy to jakoś zgrać. Mam nadzieję, że się, że się uda. Zobaczcie tutaj, jaka sytuacja jest. Wydaje mi się, że tutaj jest karta zniszczona. Jest odbić pieczątki. Zobaczcie. Widzicie to? No. Tak mi się wydaje, że to na bok gdzieś, że to jest wybrakowana karta. Oj, topsie, topsie. Coś nam podpadasz ostatnio. Morawek, Jan Morawek. O, Lasse sobie. Lasse. O, mamy klub kartę Hamburger S V. No, nieźle. Nie ma tragedii. Hilberta. Teru. No i dużo bazówek. To już też moja powtórka często się powtarza. To też raczej powtórka. No, także otwarliśmy trzy saszetki, znaczy otwarliśmy wielopaka, w której dostaliśmy bardzo fajną kartę limitowaną. Dostaliśmy dwie saszetki dziesięciokartowe e, oraz jedną saszetkę pięciokartową i one nam dały tyle bazówek.
Tyle kart bazowych, a także trzy karty świecące. Dostaliśmy Match Winnera, dostaliśmy Hamburger S V logo i dostaliśmy logo Bayernu Monachium, swoją drogą też bardzo fajne. Także ja myślę, że ciekawa sprawa, jeżeli Topps poprawiłby to klejenie tego wszystkiego, byłby bardzo ciekawy ten, ten wielopak. No z tym klejem to nie wygląda to sympatycznie, no powinni naprawdę coś z tym zrobić, bo to woła pomstę do nieba. Także, no i dostaliśmy oczywiście jeszcze pole, pole gry. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, dzięki za subskrybowanie. Do następnego, trzymajcie się. Cześć.